Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. But ba the bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. But ba the bang bang. Come on, come on. Turn the radio. Moje kochani, moje kochane, witam Was bardzo, bardzo gorąco i serdecznie i zapraszam Was na przegląd moich balsamów. Będzie to przegląd bardzo szybki, bardzo krótki, zwięzły i na temat dlaczego? Dlatego, że ja balsamów. E, już zbyt wiele nie mam. Te, których nie używałam, a było ich naprawdę sporo, porozdawałam, porozsyłałam i powiem Wam, że teraz zostałam tylko i wyłącznie z tymi, które używam, które są jakby moimi najulubieńszymi, bo tak mogę śmiało o nich powiedzieć. Są to balsamy, słuchajcie, są to balsamy, do których myślę, że... W większości mogłabym wrócić, ale wiecie też i znacie mnie na pewno już z tej strony, że lubię bardzo testować, lubię eksperymentować, dlatego może nie, niekoniecznie do wszystkich bym wróciła, ale na pewno każdy z nich jestem w stanie Wam polecić. E, Okej, okay. dlaczego o nich powiem? Zaznaczam. Są to balsamy po pierwsze, które yy, nie wiem dlaczego, ale przekonują mnie swoim zapachem. Wiecie, że jestem freak zapachowy, więc zapach u mnie to podstawa we wszystkich w sumie kosmetykach, yy, każdego rodzaju. Także przede wszystkim zapach. Yy, druga rzecz, konsystencja, aplikowanie, czyli jest to naprawdę przyjemne. Konsystencje nie są jakieś ciężkie, zbite, jakieś nieprzyjemne, papkowate, glutowate i tak dalej. Trzecia rzecz, jeden z tych balsamów jest balsamem lekko opalizującym, czyli dającym taki naturalny odcień opalenizny, ale bardziej w, uderza on w tony, od razu wam mówię, bardziej takie brzoskwiniowe, a nieżeli brązowe. Także jeżeli byście myślały, że osiągniecie poprzez ten balsam kolor skóry brązowy, od razu mówię, że absolutnie nie, jest to taki brzoskwinkowy odcień koloru skóry, który, który ja Wam polecam i który ja Wam gwarantuję, że uzyskacie, jeżeli jesteście bladziowami, bo wiadomo, że... Opalonej skórze zupełnie inaczej to wygląda. Reszta balsamów jest po prostu fajnie nawilżająca, które ja naprawdę nawilżenie uwielbiam. Nie klejące są te balsamy, nie zostawiają żadnej lepkości, nie brudzą w żaden sposób, nie wycierają, nie obcierają ciuchów. Jeden z nich, który mógłby brudzić, ale używam go tylko na takie jakby otwarte partie ciała, typu ramiona, typu jeżeli mamy dekolt, czy na nogi, czy nie wiem gdziekolwiek, czy na tutaj barki. Czy plecy, to będzie to właśnie jeden z produktów, o którym wam powiem. E, dobra, przejdźmy do rzeczy. E, żeby nie przedłużać. Jeżeli jesteście ciekawe, jakie balsamy. Używam ja i jakie jestem w stanie Wam polecić z zamkniętymi oczami, to naprawdę zapraszam do oglądania. Pierwszy, o którym wspomnę, jest to basam, który kupiłam z polecenia. Z polecenia Gosi, jest to Gosia, czyli oczywiście moja wicka i koleżanka, wiecie o której mówię. Um, Gosia tutaj, ta stąd. Um, Garnier Body, Summer Body, um, Moisturizing Lotion Sun. Kisset look, czyli taki jakby pocałunek słońca, czyli taki look pocałunku słońca. I faktycznie, słuchajcie, on daje taki. Zobaczcie, tutaj zazwyczaj, jeżeli są jakieś opalizujące, albo samoopalające, i tak dalej, balsamy to często w tych tutaj nakrętkach pojawia się właśnie ten odcień, który niby mamy uzyskać, czyli zazwyczaj jest to takie brązowe, brudne, niefajne, nieładne i tak dalej. Tutaj tego nie mamy. Ja tego nie wycierałam, jak widać jest jeszcze tutaj pozostałość nawet balsamu. Jeżeli chodzi o zapach, to może Was mylić. Dlaczego? Dlatego, że jest on niby brzoskwiniowy, ale ja Wam powiem, że jeżeli... Z, ym, jeżeli wy używacie balsamy e, opala, opalizujące, czyli jakieś z e, self tanem, czyli jakieś samoopalaczami i tak dalej, na bazie samoopalaczy, to wiecie o jakim zapachu teraz do Was mówię. Czyli jest taka specyficzna woń tych balsamów i e, tego właśnie samoopalacza. I ten balsam, jak go używacie i jak wąchacie e, z nakrętki, czuć pół na pół. To znaczy, dlaczego tak mówię? E, czuć brzoskwinie, ale po. W wysmarowaniu całego ciała, potem jednak delikatniutko, ale to bardzo minimalnie, czuć jednak tam taką woń samoopalaczy, ale nie jest to ta woń jakaś taka przeszkadzająca, po której byście stwierdziły, że kurczę, znowu to samo, nie będę kupować. Nie. To mnie absolutnie nie odraziło. E, I co jeszcze muszę powiedzieć? Czy on faktycznie dość długo wsiąka e, w skórę? Ja na przykład nakładając go, aplikując go po kąpieli na noc, e, powiem Wam, że na przykład jak wiadomo pod kołdrą nogi nam się delikatnie pocą. To wtedy właśnie czuć jakby m, taką lepkość. Czyli on delikatniutko, e, powolutku sobie wchłania w, nasze, w naszą skórę, w nasze ciało. E, I delikatnie jak macie nogę na nodze, to wiecie, czujecie tą taką minimalną lepkość. Jeżeli to komuś by przeszkadzało. To od razu dlatego o tym mówię I muszę tu wspomnieć, bo tak właśnie on działa Jeżeli chodzi o kolor, wydaje mi się, że jest naprawdę spoko Ja zawsze tutaj mam takie jasne miejsca I wydaje mi się, że może, może być to widoczne Że tu mam takie bardziej pomarańczowe Bardziej brzoskwinkowe Niż na przykład z tej strony No nie wiem, dajcie mi znać, ale tak mi się bynajmniej wydaje Zobaczcie, ja używam tego balsamu Oczywiście na przemienię nie z tymi tutaj, które mam Dzisiaj na przykład ten używałam wczoraj po kąpieli Przed spaniem, a dzisiaj na przykład smarowałam się tym Także naprawdę to zależy Na którym mi najdzie ochota Polecam bardzo gorąco. Ja go kupiłam z polecenia. Jestem bardzo z niego zadowolona. Użyłam go na razie, no nie wiem, no z 4 razy, z 5 razy, może maksymalnie, i używać go będę, będę do niego wracać bardzo fajnie. Naprawdę, tu jest napisane, że fast absorbing. W to tutaj jakby pod tym się nie podpiszę. 12 godzin nawilżenia i naturalnie takie delikatne budowanie, delikatne budowanie naturalnego luku czyli naturalnego takiego koloru opalenizny. Tutaj się podpiszę. Apricot extract jest jest oczywiście ekstrakt ekstrakt z brzoskwini z Moreli, e, tak, z, z Moreli bardziej apricot. E, natomiast na pewno nie szybko absorbuje, z tym się tutaj jakoś nie podpiszę, być może to tylko na mnie tak działa, ale dość wolno on e, absorbuje w nasze ciało, natomiast polecam bardzo gorąco, jeżeli chcecie uzyskać, e, mieć i nawilżenie, i delikatny jeszcze kolor opalenizny, naprawdę naturalny, taki pomarańczowy, taki bardzo naturalny, no niebrązowy. E, to polecam bardzo gorąco garnier. E, kolejny balsam, o którym wspomnę, który jest nie tylko balsamem nawilżającym, ale zwłaszcza body shimmer cream. Jest to krem taki nabłyszczający. Za chwilę wam to nawet zademonstruję. Jest on w postaci takiej. Pięknie pachnie, jak to wszystkie produkty. Słuchajcie, Soft Glory. Tak wygląda. Nie wiem, czy to tutaj coś będzie widać. Nie mam pojęcia. Bardziej widać to w świetle tutaj dziennym. Nie wiem, no może ociupinkę. Tutaj widać takie jakby rozświetlenie. To jest bardzo delikatne rozświetlenie. To nie jest absolutnie żadne takie przesadzone, żadne absolutnie, jeżeli chodzi o brokaty. No, nie wiem, czy to będzie, może na palcu, widzicie, to jest coś takiego, jak ja mam właśnie tutaj z tym rozświetleniem z tego, właśnie Champagne Pop z Becky. To jest właśnie takie bardzo, bardzo delikatne, subtelne, em, połyskujące rozświetlenie naszej skóry, które przepięknie wygląda na słońcu. Zaufajcie mi, nie wiem, no teraz siedzę w sumie tutaj bardziej w cieniu. Spróbuję wam to jakoś zademonstrować, bardzo bym chciała. Może coś mi się uda musicie tylko uważać, bo tak jak mówię, ciemne ciuchy na pewno jeżeli się posmarujecie, może to brudzić, no wiadomo, tutaj nie mamy co, nie ma takich produktów, które nie wiem, no rzadko kiedy brudzą, jeżeli dają jakiś tam połysk, no nie wiem czy to będzie widoczne, ale o, może tak jakoś z daleka, tak wygląda te tak wygląda te chociaż ja jestem nabalsamowana, ale ale wydaje mi się, że tutaj widać ten taki delikatny połysk. Tutaj chyba tego połysku raczej nie mam. Tak mi się przynajmniej wydaje. To jest taki bardzo subtelny, delikatny po prostu shimmer do ciała. Ja polecam wam bardzo gorąco, jak macie odkryte nogi, to właśnie posmarować sobie zewnętrzną, tutaj tą przednią część piszczeli. Bardzo ładnie to wtedy się na słońcu mieni, i nogi wyglądają na takie smukłe, długie i w ogóle bardzo, bardzo fajna rzecz. Także polecam. The Brightest Butter, czyli takie jakby masło e, shimmerujące, czyli właśnie takie nabłyszczające nasze ciało, zostawiające przepiękny zapach, tak jak kosmetyki Soft and Glory. Uwielbiam, także polecam bardzo gorąco. I drugim kosmetykiem Soft and Glory nie będę się tutaj rozwodzić, bo już go znacie: jest to Smoothie Star e, Deep Moisture Body Milk, czyli po prostu takie mleczko, balsam, balsamowe mleczko do ciała, bardzo mocno nabliżające. Przy tym przepięknie pachnące i uwierzcie mi, że zapach utrzymuje się na skórze um, przynajmniej, przynajmniej pół dnia to lekko, ale w zależności od tego też co robicie. Mamy tutaj almond, cocoa, jogurt, oat and honey. Polecam bardzo, bardzo serdecznie i gorąco e, nie pożałujecie tego produktu. Z tego, co mi się wydaje, to chyba m, podobna, podobna z tej samej serii, ale e, nie ten konkretny. Natomiast podobna, właśnie e, jakby podobne działanie, podobny zapach balsamu jest w takiej malutkiej pojemności. tu mamy, Ile tu mamy? Zaraz Wam powiem, 50 ml, e, czy nawet są po 25 ml, takie maluteńkie. Możecie kupić za 2,50 funta i wypróbować, bo tak jak mówię, tutaj tą dużą pojemność 500 ml dostaniecie w granicach 10, 12. Funtów, więc nie jest to mało. Więc jeżeli chcecie spróbować, to polecam zacząć od takich malutkich, właśnie samplerkowych, troszeczkę turystycznych pojemności. Kolejny balsam, do którego przejdę, to będzie ten, który ja się dzisiaj nasmarowałam. Jest to Nivea Rose and Argan Oil. Drażni mi róża. Tak jak róże kocham, uwielbiam e, jako kwiaty. Naprawdę. To, to je uwielbiam. Tak jak je uwielbiam, to je uwielbiam. Natomiast, jeśli chodzi o właśnie. Ja to już kiedyś mówiłam a propos wody, micelarne, wody micelarnej różanej. Nie wiem, dlaczego drażni mnie, nie lubię, podrażniała moją skórę itd. i tak dalej. Tu mnie co prawda nic nie podrażnia, ale drażni mnie ten zapach. Nie lubię zapachu mocnych róż, a tutaj naprawdę jest on dość mocno wyczuwalny. E, I on się tutaj jakby jeszcze przekłada z arganowym olejkiem. I to już jest o wiele lepsze. Wiem, że jeszcze z tej serii chyba jakiś drugi, nie pamiętam jaki to był zapach, ale nie pamiętam, nie wiem, nie chcę, nie chcę teraz Was skłamać, ale ten drugi mogłam właśnie bardziej wypróbować. Skusiłam i nie wiem dlaczego róża. Nie wiem ale mamy tu róża i arganowy olejek i jest to balsam właśnie na bazie olejków. Ja Wam go bardzo gorąco polecam. Znowu tutaj mamy, że szybko absorbuje. Tutaj się zgodzę. Tu faktycznie jeżeli chodzi o przyswajalność tego balsamu, to on się bardzo szybko wchłania. Jest tutaj, że jest wyczuwalny właśnie zapach róż i to jest prawda. Utrzymuje się powyżej 24 godzin. Tutaj niekoniecznie. Nasmarowałam się nim dzisiaj rano. Tak jak mówię, po kąpieli wczoraj przed panią smarowałam się tym, e, czyli żeby nadać właśnie koloryt, a dzisiaj rano po prostu delikatnie nadjrzałam swoje ciało tym Nivea. Bardzo ładnie pachnie e, i muszę Wam powiedzieć, że też jest, e, co zauważyłam, to jakby przyćmił mi zapach tego czegoś, co się pojawia później pod koniec, czyli właśnie przybija się ten, taka nutka e, samoopalacza, tego zapachu samoopalacza i pachnę po prostu właśnie tym balsamem. E, większa przewaga jest tutaj róży, natomiast dalej, dalej kolejnym, kolejną wonią jest właśnie ta taki specyficzny zapach Nivea, arganowego olejku raczej tutaj nie wyczuwacie, jak najmniej ja nie wyczuwam. Raczej nie. Przywija się tutaj róża, a potem czujecie naturalność zapachu kosmetyków Nivea. To jest taki specyficzny zapach. Jak używacie Nivea, to wiecie. Polecam bardzo gorąco. Świetna opcja, że jest z pompką. Naprawdę świetna sprawa. 400 ml. Mogliby robić mniejsze. Zdecydowanie bym wolała takie pojemności po 200 ml. Ja wtedy miałabym jakby e, większe pole do tego, żeby sobie więcej rzeczy poużywać. No ale na razie będę musiała wykończyć te wszystkie butle. E, polecam gorąco. E, z tych wszystkich, chyba mój ulubiony to jest Garnier Body. Oil Beauty, do którego zaraziła mnie i który kupiłam z polecenia Moni z Londynu. Garnier Body Oil Beauty Oil Infused i to jest właśnie taki odżywczy balsam intensywnie odżywiający i nadający delikatne takie, takie, właśnie świecące, niby wykończenie czyli takie bardziej aksamitne o to chciałam powiedzieć. Przepięknie, ja po prostu słuchajcie, ja sobie ręce wysmaruję, ja kocham ten zapach tego kosmetyku, jak wiecie ja też z tego, z tej serii samej dokładnie mam, em, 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 po, po, pokusiłam się też na skrap do kąpieli, to był też jakiś tam z olejkami, e, nie polecam, nie polecam, bo bardzo, bardzo ciężko, taki mocno ziarnisty, bardzo grubo kocham ten zapach, kocham ten zapach tak samo jak serię LV, tą LV z Loreala do włosów uwielbiam. Naprawdę zaraziła mnie monia i powiem wam, tutaj mam cztery olejki: arganowy, makadamia, almond i rose. Rose w ogóle nie wyczuwacie, wyczuwacie samą słodycz jakiś almond, makadamia, argan, także to wszystko i nie klei się w ogóle ten balsam. Zapach utrzymuje się też bardzo, bardzo długo, podobnie jak w tym przypadku, i podobnie jak w tym przypadku. Także polecam Wam z czystym sumieniem, naprawdę ja uwielbiam ten balsam. To jest mój numer jeden. Jakbym miała z tych wszystkich wybrać, to to jest numer jeden, ten byłby chyba numer dwa, jeżeli chodzi przede wszystkim o zapachy, bo jeżeli chodzi o nawilżenie, to szczerze mówiąc, nie wiem, chyba jednak by ten tutaj zdobył uznanie, bo on bardzo, bardzo fajnie nawilża, ale też bardzo delikatniutko rozjaśnia skórę i to nie do końca mi się podoba. Zapach jest totalnie kokosowy, bardzo fajnie kokosowy. Ja go dostałam w paczuszce od Marty. I tu mamy nawilżanie i ujędrnienie Coconut Retinol Body Lotion z bogatym olejkiem kokosowym. Zmiękcza, nawilża, rozświetla. I chroni, ochrania z kolagenem. Made in USA. 475 ml. Bardzo, bardzo fajnie nawilżający balsam. Naprawdę świetna sprawa, jeżeli chodzi o nawilżenie, To jest coś fantastycznego. Polecam Wam, to jest Aroma Dreams. Ja nie wiem, gdzie Marta go dostała, gdzie go możecie kupić. Ewentualnie, jakby Marta mi coś napisała pod spodem, to, to dam Wam znać, jakbyście chciały wiedzieć, albo może same spytacie Marty pod spodem pod moimi filmami lub na Facebooku polecam bardzo bardzo gorąco i tak by wyglądała cała moja tutaj kolekcja. Nie pokazuję wam masełek, bo to nie pora na masełka. Mamy wiosna, lato, okres taki bardzo e, ciepły, dlatego nie używam dość ciężkich, chociaż wydaje mi się, że to tutaj w większości pokazałam wam raczej takie słodkie nuty, e, co niby wydaje się, że nie powinnam używać, ale ja je uwielbiam, ja po prostu je uwielbiam. Ja nie mam problemu też z poceniem się e, skóry, ciała i tak dalej. Także tak by się prezentowały moje wszystkie, jakby moje ulubieńcy, moi ulubieńcy balsamowi. Obiecałam wam, że z takim filmikiem przyjdę i przyszłam. E, więc jeszcze raz powtórzę. Mamy Soul and Glory. To jest właśnie ten taki Body Milk. To jest smoothie. Kolejny garnier Body Oil Beauty. Mój ulubiony. Kocham, kocham, kocham. Jest cudowny, przepięknie pachnie. Sprawdźcie, jak będziecie miał okazję. Coś, co nada Wam naturalne kolory to palenizny. opalnej skóry Garnier Body Summer Body. Bardzo fajny balsam, delikatnie pachnący brzoskwinią. Tutaj mamy kremo, masełko takie do ciała rozświetlające. Bardzo rozświetlające ciało. Fajna rzecz, jak macie odkryte partie ciała. Rzecz bardzo fajnie nawilżająca i zostawiająca bardzo fajny zapach i naprawdę świetne, świetnie się używa tego produktu. Mamy tutaj pompeczkę, tu oczywiście też, także bardzo lubię takie produkty z pompkami. Nie lubię się bawić tutaj w takie te jeszcze butle, no ale cóż, może garnier też się ocknie i coś wymyśli. To jest oczywiście jakaś już nowość, ale to nie jest taka totalna nowość, bo ja to zakupiłam, bo bodajże z jakiejś, nie wiem, ale chyba po powrocie z Hiszpanii, tak myślę. Jakoś tak. Także w przeciągu ostatnich jakichś tam chyba dwóch, trzech miesięcy, nie wiem ile już nawet minęło. Ehm, dobra, także Nivea. Bardzo fajnie nawiżający i chyba najfajniej nawiżający um, to jest właśnie ten kokonat Retinol. Bardzo fajny balsam do ciała. Ja go dostałam, więc nie powiem wam ani ceny, ani gdzie go można dostać. Nic wam nie powiem. Możecie sobie co najwyżej po prostu wpisać nazwę i wygooglować. Aroma Dreams Made in USA. Tak by wyglądali moi ulubieńcy. Oczywiście z przyjemnością poczytam w komentarzach waszych ulubieńców. Bardzo proszę podzielcie się ze mną. Może wy macie jakiś fajny balsam do ciała. gdzieś ostatnio na Instagramie wyhaczyłam: jakaś dziewczyna właśnie polecała z albo z nieba, albo z daw, i to miało być coś kokosowego, więc być może coś jeszcze nowego bym spróbowała. Dlatego piszcie mi w komentarzach pod filmem, co byście ewentualnie poleciły. Ja z przyjemnością bym sobie coś przetestowała całkowicie nowego. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę do góry. E, oczywiście komentujcie pod spodem mój filmik, no i subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a będziecie ze mną na bieżąco. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was wszystkich bardzo gorąco i serdecznie. Życzę Wam przemiłego dnia, popołudnia, wieczoru, poranka, nocy, jak zwał, tak zwał, obojętnie o który oglądacie ten filmik. Trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia, pają!